Przed obejrzeniem materiału skonsultuj się z Demagog oraz Konkret24 w celu potwierdzenia oglądanego fake newsa. Oglądanie materiałów na tym kanale zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Test kasetkowy na antygen COVID-19.
Moi drodzy, mamy Tymbarka i mamy test na COVID. Co prawda zrobienie takiego testu kosztuje 450 zł. Jest wyprodukowany w Chinach, ale jest holenderskiej firmy.
Otwieram, żeby nie było, że test był wcześniej używany.
Więc otwieramy, żeby było, że jest
Wyciągam. Teraz pobieram materiał do badań.
oryginalny.
Jest to zwyczajny sok.
Nalewamy prosto świeży sok z Tymbarka.
Nic więcej nie dodawane.
I zobaczmy, co nam powie. Może zbliżenie tutaj.
Zakraplamy do jednego. Zakraplamy do drugiego.
O, już się pojawia.
Czekamy na wynik.
Zaraz się dowiemy, czy nasz test jest chory na COVID-a. Przepraszam, czy nasz sok z Tymbarka, jabłko i mięta ma COVID-a. No bo to jest duża dwulitrowa paczka. A ja w międzyczasie się napiję, żeby nie było, że to coś innego. No i zobaczymy. Podobno kozy mają COVID-a, a także awokado ma COVID-a. I za chwileczkę dowiemy się, jak miarodajne są testy, którymi są sprawdzani wszyscy przedsiębiorcy w całej Polsce i galaktyce na Ziemi. No i oczywiście ci, którzy są wrzucani pod respiratory. O, już się robi test.
Jak widać na załączonym obrazku, wychodzi na to, że sok ma COVID-a.
No i proszę bardzo. Nasz Tymbark zachorował na COVID-a. No, takie to jest wiarygodne.
Ale sok z czego? Z Tymbarku. Tymbark, jabłko, śliwka, gruszka.
Proszę zobaczyć.
Nie kupujcie, jest zarażony COVID-em.
A cóż, zatem, moi drodzy, Tymbark idzie na kwarantannę. Tak i wszyscy przedsiębiorcy w Polsce i w całym europejskim świecie.
Tu zrobimy jeden filmik, czekaj, wyłącz.
Każdy może mieć COVID-a, każdy COVID może mieć. Bez objawów, w pełni zdrowy, musisz tylko zrobić test.